Andrzeju, no w lidze ostatnio porażka, ale odbiliście sobie tobie dzisiaj w pucharze.
No a ciężko było. Ciężko było, Bastion postawił bardzo trudne warunki. Myślę, że na 10 minut przed końcem dopiero się rozwiązał worek z bramkami. A tak sobie myślę, że obydwie drużyny grały bardzo zachowawczo, bardzo mocno z tyłu, bardzo spokojnie. Ale puchar trafił w dobre ręce. <laughs>
No mecz bardzo wyrównany faktycznie i tak jak mówisz, drużyny grały zachowawczo, ale był to naprawdę jeden z lepszych meczów.
No też tak myślę, natomiast tu przede wszystkim gra obronna. Przede wszystkim gra obronna w jednej i drugiej drużynie. Mówię, w końcówce, kiedy Bastion już poszedł do przodu, kiedy chciał tam zniwelować jedną bramkę, nagle okazało się, że mamy szybkiego Lopeza pod tytułem Bartczak i dał radę.
No Bartczak stara się o króla strzelców, broni tytułu i jest na najlepszej drodze też w lidze.
Tak, oczywiście, ponieważ nam w lidze nie idzie, to będziemy grali na Marcina. No chociaż jakiś tytuł dla nas zostanie.
Dzisiaj Baltika przegrała z Multikinem, także jest szansa jeszcze wyprzedzić Baltikę.
Już ja to widzę, ale dobra, ale generalnie powalczymy.
O mistrzostwo będzie ciężko, ale o to drugie miejsce powalczycie.
No tak, ja myślę, że już także Bastion nam jeszcze został, więc jeszcze mecz w lidze będzie rewanż. Myślę, że powalczymy, dlatego że przegraliśmy pechowo ten sezon. Przede wszystkim przegrywając z ostatnim komfortem i tu gdzieś tam zagrało. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że jeszcze o pudło powalczymy i gdzieś tam to pudło będzie.
Życzę powodzenia, Andrzeju. I gratulacje za zdobycie pucharu. Netto SLPN.
Dziękuję ślicznie.
Piotrze, przegraliście finał Pucharu, pierwszej edycji Pucharu Netto SLPN, ale przegraliście go po bardzo dobrym meczu.
No tak, mecz wydaje mi się spełnił oczekiwania, jak na finał Pucharu Ligi. No, na pewno gorycz porażki będzie trzeba teraz przełknąć. Tym bardziej, że gdzieś nam to zwycięstwo, może nie zwycięstwo, ale zanosiło się na karne. Jednak gdzieś przysnęliśmy gdzieś pod koniec tego meczu, no i bramka na 4-3 i potem już przy takim poziomie wyrównanym ciężko było odrobić. Odsłoniliśmy się, no i po meczu praktycznie. Ale fajna przygoda. Bardzo się cieszę, że zgłosiliśmy się do tego pucharu. Jak na pierwszą edycję, to wydaje mi się dobrze wypadliśmy.
No wypadliście super, bo przegraliście nie z byle kim, bo z obrońcą tytułu, ale będzie jeszcze jedna szansa spotkać się z Devilsami w lidze i co wtedy?
No, tu liczymy na rewanż, już to w lidze to już nie będzie żartów. No teraz też nie było żartów, ale kolejne spotkanie przed nami z Devilsami w lidze, no i mam nadzieję, że będzie zgoła odmienny wynik, tym razem na naszą korzyść.
No musicie przede wszystkim upilnować niesfornego Bartczaka.
A nie wiem, no.
Będzie się nam chyba po nocach śnił zawsze, zawsze gdzieś tam 2, 3, 3, 4 bramki nam strzeli, no przecież na 4-3 to pięknie Szczupak i praktycznie no, pozbawił nas nadziei na wygraną w tym pucharze.
No dzisiaj też trzeba pochwalić Kacpra Matlaka, bo naprawdę spisywał się super w bramce.
Tak, no. Kacper na pewno nie zawodzi nas tam. Wyciąga takie piłki, że zupełnie, których nie mielibyśmy pretensji, jakby ich nie wyciągnął, a on zupełnie je wyciąga gdzieś tam z linii czy z okienka, jak leci w światło bramki, to bardzo, bardzo, bardzo dobry mecz Kacpra, kolejny zresztą. No my się troszkę nie dostosowaliśmy pod koniec do poziomu Kacpra, no i stąd taki wynik. No ale jeszcze przed nami 5 spotkań i zobaczymy.
Wszystko było super, Piotrze, naprawdę bardzo dobry mecz i przegraliście po fajnej walce. Miło było oglądać ten mecz, także powodzenia w lidze.
Dziękuję bardzo.